To, co zainaugurował mój poprzednik Tomasz Stacyński parę miesięcy temu i momentem wieńczącym niejako będzie podpisanie listu o współpracy między miastem a uczelniami wyższymi. Proszę Państwa, uczelnie w Stanach Zjednoczonych przyciągają najlepszych naukowców i studentów, dając im jednocześnie możliwość pracy z najlepszymi, a to wszystko w najbardziej atrakcyjnych warunkach. Zależy nam na tym, żeby polskie uczelnie również znajdowały się wśród najlepszych w rankingach. Chcielibyśmy, aby nasi studenci i naukowcy nie musieli opuszczać Polski w poszukiwaniu lepszych możliwości rozwoju. Aby tak się stało, potrzebna jest stała współpraca wszystkich zainteresowanych stron, między innymi również naszych miast. Uczelnie wyższe nie inwestują w próżni. Ogromny wpływ na ich rozwój wywiera wspólnota, a także w której funkcjonują i z którą współdziałają. Obecność dobrych szkół wyższych gwarantuje atrakcyjność inwestycyjną. Wątpliwości co do tego nie mają inwestorzy, którzy uważnie śledzą lokalny rynek pracy, sprawdzając, czy nie zabraknie nie tylko sprawnych rąk do pracy, ale również mądrych głów do rozwiązywania kluczowych problemów.